No, tak więc zostałem sam, Tula uciekła, Malfoy uciekł, ganiają się, trochę mnie pogryzła, podrapała, ale nic. Chciałem nagrać, chciałem wam pokazać swoje koty. E, podsumowując, one jeszcze... Mm, no cieszę się, że mam dwa koty, że one są w, w domu, one, one też się uwielbiają. Wiem, że jak na przykład mnie nie ma pół dnia, e, to nie nudzi się jeden kot, tylko po prostu one e, potrafią się, się sobą zająć. E, no, uwielbiają pudełka, uwielbiają przesiadywać w pudełkach na balkonie. Oczywiście została zrobiona taka specjalna siatka, e, żeby one nie wystawiały główek przez te szerokie barierki. E, no i co, lubię, lubią przesiadywać. No teraz tym bardziej jak jest, jak jest wiosna, czy jak jest, e, jak będzie lato, to na pewno będą przesiadywać na balkonie, uwielbiają siedzieć na słoneczku. Właśnie tutaj się obok mnie ganiają. A co do czego, to nie chciały siedzieć na filmie. Dodatkowo mogę dodać, że e, nauczyły się jeść z jednej miski. Na początku to było ciężkie, e, gdyż Tula w ogóle nie chciała jeść nic e, z Malfoyem, w ogóle nie chciała się do niego zbliżać, w ogóle nie chciała go widzieć. E, no ale teraz już jest na takim etapie, że one potrafią razem jeść z jednej miski. Co prawda Tula, Tuli jeszcze podrzucam gdzieś na szafie, zostałem troszeczkę jedzenia, w takich nietypowych miejscach, w takich, w których tylko ona bywa, bo Malfoy e, nie skacze po szafach, a Tula jak małpa wszędzie to skoczy. A... No i tyle. Tak wygląda moje życie z kotkami, można powiedzieć. Są bardzo kochane. Eee, jestem ciekaw waszych komentarzy. Eee, i bardzo dziękuję ci, Karolina, za otagowanie. Eee, no i czekam na resztę tagów. W tym sensie e, czekam na resztę tagów osób, które zostały tagowane. Eee, no i ciekaw jestem, ilu z moich widzów ma jakiekolwiek zwierzę. Jeżeli macie jakieś zwierzę, to napiszcie mi e, i możecie mi opisać, nie wiem, w skrócie, e, ile macie, co to za zwierzę, jak, jak długo macie to zwierzątko. No wiadomo, każdy kocha swoje zwierzę, to już nie będę się pytał, jak bardzo jesteście związani emocjonalnie, ale e, w skrócie opiszcie mi swoją relację ze swoim z, y, zwierzakiem, co to za zwierzak, jak długo go macie, e, nie wiem, może jakąś fajną historię. Inwencja jest do was, należy, tak? Trzymajcie się ciepło i dziękuję, e, że zechcieliście mnie oglądać. Do następnego tagu. Cześć, cześć, cześć.